Kim był książę Adam Jerzy Czartoryski?
Czy ty na pewno chodzisz do tej szkoły? Opowiem ci coś. Adam Jerzy, nasz patron, urodził się w roku 1770 jako syn księcia Adama Kazimierza Czartoryskiego, przywódcy stronnictwa patriotycznego zwanego Familią, komendanta szkoły rycerskiej i Izabeli Czartoryskiej z Flemingów, mecenaski kultury, założycielki pierwszego w Polsce muzeum w Puławach. Co prawda do szkoły nie chodził, to rodzice, to nauczyciele do niego chadzali, ale takie to już były czasy. Rodzice byli bogaci, więc jako młody człowiek miał możliwość podróżowania po świecie, na którym spotkał sporo ciekawych ludzi, między innymi Goethego, Herdera czy królową Francji Marię Antoninę.
Stałem murem za Konstytucją 3 maja, a za udział w wojnie w jej obronie otrzymałem krzyż Virtuti Militari.
Po powstaniu kościuszkowskim został karnie wysłany do Sankt Petersburga pod but carycy Katarzyny, gdzie po jej śmierci zrobił zawrotną karierę na niwie państwowej.
A co on robił na osiedlu Niwa?
Nie na niwie puławskiej, tylko ogólnorosyjskiej. Został przyjacielem cara Aleksandra I i za jego radami reformowano państwo na wzór zachodni. Piastował nawet urząd ministra spraw zagranicznych Rosji. Opracował plan zwany Puławskim, który miał dać carowi Rosji decydujący wpływ na losy naszej części Europy.
Ale przecież ten carat go potem wypędził.
Cieszę się, że to wiesz, ale poczekaj. Wszystko po kolei. Młody jesteś i musisz się jeszcze wiele nauczyć. Książę Adam był także kuratorem Wileńskiego Kręgu Oświaty, dzięki czemu nastąpił rozkwit Uniwersytetu Wileńskiego i rozwój szkolnictwa polskiego. Książę fundował stypendia dla młodej, a zdolnej, a i niezamożnej młodzieży. Pragnął zaszczepić poprzez polską edukację świadomość narodową młodej generacji Polaków.
Pełnił ten urząd prawie 20 lat.
Ale nic przecież nie trwa wiecznie.
Po wybuchu powstania listopadowego, gdzie się znalazł nasz książę?
Dobrze, dobrze. Skoro już wiesz, że powstanie wybuchło, to pewnie wiesz także, że został prezesem rządu narodowego, czyli dzisiejszym premierem.
Panowie ministrowie, jakie są najnowsze wieści z frontu?
Książę, sytuacja na froncie jest tragiczna. Skrzynecki pobity pod Ostrołęką. Gdyby nie brawurowy pech, byłoby już po nas. Moskale nadciągają pod Warszawę z wielką siłą.
Właśnie przybył goniec z Paryża. Niestety na jakąkolwiek pomoc z zachodu liczyć nie możemy. Przykro mi, mój książę.
Panie, tyś liczył na ugodę z carem, ale ten tyran właśnie zanotyfikował mi, że jak cię ujrzy, to cię zetnie toporem.
O tym, że dumać na paryskim bruku, przynosząc z miasta uszy pełne stuku. Przekleństw i kłamstw, niewczesnych zamiarów, zapóźnych żalów, potępieńczych swarów. Biada nam zbiegi, żeśmy w czas choroby lękliwie nieśli za granicę głowy, bo gdzie stąpli, szła przed nimi trwoga. W każdym sąsiedzie znajdywali wroga. Aż nas objęto w ciasny krąg łańcucha i każą oddać co najprędzej ducha.
Po klęsce powstania książę udał się do Paryża. Ale smutny był to czas dla emigrantów popowstańczych na obcej ziemi. Czas pełen sporów, waśni, wzajemnych oskarżeń, a także codziennych trudów i marazmów. Wtedy książę Adam wykupił hotel Lambert i postanowił ulokować tam swoją rezydencję, która szybko się stała centrum polskiego życia emigracyjnego. Przyciągnął ku sobie kwiat polskiej emigracji, tych rozbitków, przeciw którym sprzysięgł się los.
Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie. Równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia. Do tych, co mają tak za tak, nie za nie. Bez światłocienia. Tęskno mi, Panie.
Płynie rzeka mą
Wąwozem, jak ten kolejny, która sama siebie żłobi. Rosną ściany wąwozu z obu stron coraz wyżej, a na górze są wolno się ugnie. Im więcej tej wody, tym się głębiej potoczy, sama biorąc na siebie cień zboczy. Piach spod nurtu ucieka, nurt po piachu się wije, mocna w czeluść ciągnie go siła. Ale jest ciągle rzeka na dnie tej rozpadliny, więc i będzie, będzie jak była. Bo źródło wciąż bije. A na ścianach wysokich pasy barwnych wyżłobień tej rzeki historia tych brzegów. Cienie drzew powalonych, ślady głazów rozmytych, mózg zgarnięty pod siebie wbrew sobie. A ten w dole blask Niglu ciągle ziemię rozcina, ziemia nad nim się zrastać zaczyna. Z obu stron żwir i glina zatrzymać od biegu, woda syczy i wchłania ten żywioł. I zakręca, omija, wsiąka, wspina się bieli, ale płynie wciąż, płynie wbrew brzegom. Bo źródło wciąż bije. Lecz są miejsca, gdzie w szlamie woda nie ma zastygła, pod kożuchem brudnej zieleni. Tam szedł prędzej niż ten, co zostawił go zniknął, niewidoczne bagienne suszidła. Ale źródło wciąż bije, tłoczy puls między stoki, więc jest nurt, choć ukryty dla oka. Nieba prawie nie widać, czeluść wodna i ciemna, niech się sypią lawiny kamieni i niech łączą się zbocza bezlitosnych wąwozów, bo cóż drąży kształt przyszłych przestrzeni, jak nie rzeka podziemna. Kąty w skałach wypłucze żyły złotem odkryje, bo źródło wciąż bije.
To znaczy, że nasz książę to jakaś ważna szycha była.
I to jeszcze jak! Wielce zasłużył się dla sprawy polskiej na emigracji. Mecenas kultury współtworzył Bibliotekę Narodową i Towarzystwo Literackie. Tragiczna postać pokazana w Kordianie Słowackiego i Lelewelu Wyspiańskiego. Człowiek, który nawiązywał kontakty i współpracę z politykami i działaczami ruchów narodowych w całej Europie, z liberałami niemieckimi, Imperium Osmańskim i papiestwem, szukający sojusznika w dążeniu do zmienienia, do jakiejkolwiek korzystnej dla Polaków zmiany w europejskim status quo. Poważany na emigracji do tego stopnia, że nazywano go niekoronowanym królem Polski.
Na koronę już nie starczyło. Mniejsza z nią, nie o mnie tutaj chodzi. Nam potrzeba wolności, bo jak sam powiadam, cuda wolności. Ona z niczego coś tworzy.
Teofil Kwiatkowski namalował znamienny obraz pod tytułem Bal w hotelu Lambert, który w sporym uproszczeniu wygląda następująco. Na środku stoi książę Adam Jerzy w stroju koronacyjnym. Po lewej stronie niewidoczne duchy przeszłości narodowej. Po prawej wieszczowie narodowi Adam Mickiewicz i Cyprian Kamil Norwid. I Zawisza Czarny, który jest nieobecny, gdyż utknął w korku na nowo budowanej autostradzie w remoncie koło Grabowa, i obok George Sand, przyjaciółka Polaków, i przy fortepianie Fryderyk Chopin.
Książę Adam Jerzy Czartoryski zmarł w roku 1861 we Francji w wieku 91 lat.